Rafał Iwanowicz, dziękuję bardzo za nominację. Całe życie marzyłem o tym, żeby zostać raperem i zaraz przekonacie się, dlaczego nim nie jestem. Ale bardzo szczytna akcja, fajny cel. Przyłączam się w 100%, 100% zaangażowania. Pozdrowienia dla medyków. I idziemy z moją szesnastką. Siema, wychodzę z podziemia, poczuj rymów mego brzmienia, tak to w szczytnej akcji wychodzę z cienia. To dla medyków, bohaterów, ludzi dobrej woli, nie każdego w tym zakresie się zadowoli. Doceńmy ich starania i wysiłki, jesteśmy razem, wzywamy posiłki, każdy gest, pieniądz każdy jest w tej całej akcji tak samo ważny. Nieważna jest kwota, nieważne działanie. Otwórzmy serca na ludzkie staranie. Jesteśmy razem w tej sytuacji, bez spacji. Odstawcie na bok bronienie swoich racji. Tak to powrót do korzeni mej miłości. Wychowany na hip-hopie do szpiku kości. Dziś patrzę szerzej z poziomu nieruchomości. Marzę, byśmy, drodzy Polacy, wspólnie dorośli. Przestańmy narzekać, kłamać i opowiadać, tylko bądźmy razem i wspólnie zacznijmy działać razem. Możemy więcej i zrozumcie to wreszcie. Nieważne skąd jesteś i w jakim mieszkasz mieście. W tej całej pandemii nieruchomości są bronią. Bezpieczeństwo na przyszłość, inflację przegonią. Łączą nas nieruchomości i dlatego weź to podgłośnij. Okej, dziękuję bardzo za wysłuchanie do końca. To była moja szesnastka. Chciałbym nominować Michała Gamlę, Adama Grzymskiego, Tomka Jarosiewicza i Wojtka Woźniczkę. Chłopaki, dajcie czadu. Rap z wami. Pozdro.